Witamy Państwa serdecznie. Kolejny program z cyklu Śniadanie Polityczne. Dzisiaj bez zestawów śniadaniowych, bez kawy, ale z ważnymi tematami. Moim gościem po raz kolejny pan wójt Jacek Kolesiński i no, jest ważny powód, proszę Państwa, przed nami raport o stanie gminy. Już niebawem, za paręnaście minut po emisji naszego programu startujemy z sesją. Panie wójcie, raport o stanie. Cóż to za dokument?
No jest to rzecz, którą ustawa nakazała nam przygotowywać od 3 lat i rzeczywiście co rocznie od 3 lat składa wójt raport za miniony rok. Natomiast jest to rzecz, którą my wprowadziliśmy sobie naprawdę 6 lat temu, czyli w pierwszym roku mojej kadencji. Wtedy składaliśmy taki raport przed mieszkańcami na wszystkich zebraniach. Były to te klasyczne zdjęcia, slajdy pokazywane, gdzie mieliśmy podsumowanie tego roku. Głównym natomiast zadaniem raportu jest wykazanie, czy Rada, ale też i wójt, bo Rada uchwala budżety, realizują strategię gminy, czyli założenia, które w porozumieniu z mieszkańcami zostały określone jako najważniejsze zadania do realizacji.
Czyli jak rozumiem, byliśmy szybsi niż ustawa.
To był pewien sposób przygotowania, pokazania mieszkańcom z postępu prac tego, co robisz. Te pierwsze 2 lata były bardzo ciężkimi latami, dlatego że potrzeby były wielkie i wiara w słowo władzy była niewielka, więc trzeba było od początku jak gdyby wypracować ten element, że rzeczywiście jak mówimy, że pewne rzeczy gdzieś tam się zmieniają, że one będą robione.
Tak jest, czyli raport jest prezentowany na sesji, natomiast no, na sesji w sesjach nie uczestniczą wszyscy mieszkańcy. Gdzie można ten raport przeczytać, obejrzeć, zapoznać się z nim?
Znaczy raport, każda sesja jest transmitowana, jest nagrana, więc raport i całe sprawozdanie można sobie obejrzeć w ramach sesji wyjaśnienia tego. Natomiast my do czasów pandemii mieliśmy zwyczaj, że na kolejnych spotkaniach z mieszkańcami, na kolejnych zebraniach z pewnym poślizgiem, ale w części mniej czy bardziej okrojonej raport był za każdym razem przed mieszkańcami, tak jak przedtem przedstawiany.
Jasne. Panie wójcie, raport to jest na zasadzie sprawozdania, czy jest przewidywana dyskusja, zadawanie pytań?
Raport jest generalnie przygotowany w ten sposób, oczywiście Rada, wójt składa, są pytania, zagadnienia do tego. Raport dotyczy całej działalności, czy całej realizacji strategii. Wszystkie pytania do strategii, co jak było zrobione, oczywiście w pierwszej kolejności mają radni, ale też mają możliwość zgodnie z ustawą mieszkańcy do zapisania się, ale z tygodniowym wyprzedzeniem przy posiadaniu 20 głosów poparcia na zadawanie pytań.
Czyli rozumiem, że mieszkaniec gminy, spełniając odpowiednie warunki, może zadać pytanie.
Ja myślę, że w przypadku dużych miejscowości to w ten sposób u nas W samorządzie takim lokalnym no jesteś rozliczany bezpośrednio na każdym zebraniu, a my, albo ja, albo moja koleżanka, pani wójt, jesteśmy na wszystkich zebraniach. Czekamy dzisiaj, szanowni państwo, do tego, żeby ta pandemia się skończyła, ale ponieważ byliśmy na tych zebraniach, to mieszkańcy rozliczają cię na bieżąco z tego. Inaczej to wygląda w tych organizacjach, samorządach miejskich. Tam bezpośredniego tego kontaktu nie ma i wtedy mieszkańcowi zapewnia się możliwość uzyskania głosu przy odpowiedniej liczbie poparcia. U nas od początku jesteś na bieżąco z tego, <clears throat> powiedzielibyśmy, kontrolowany czy rozliczany.
Tak jest. Obydwoje kiedyś kończyliśmy szkołę średnią, tam było coś takiego w połowie nauki jak połowinki, taka huczna zabawa. Proszę Państwa, dlaczego o tym mówię? Mamy połowinki, połowę drugiej kadencji. Czyli półtorej kadencji na stanowisku wójta gminy Siedlec. Który okres trudniejszy? Pierwsza kadencja, czy jednak te 2,5 roku drugiej kadencji?
Ja bym powiedział w ten sposób, że z pewnością pierwsze 2 lata pierwszej kadencji były wyjątkowo ciężkie ze względu na brak zaufania do, jakbyśmy powiedzieli, do władzy, do tego, co robimy. Dopiero naprawdę w trzecim roku, pierwsze 2 lata to były lata i przygotowania, i spłacania pewnych rzeczy, też przygotowania projektów, pisania tych projektów. Projekty do oceny, od oceny do realizacji mija zazwyczaj od 1,5 do 2 lat, więc te efekty dopiero było widać naprawdę w trzecim roku i wtedy powoli nastawienie społeczeństwa też się zmieniało, jeżeli chodzi o zaufanie do tego, co jest. Także i ja, i moi mieszkańcy musieli się przyzwyczaić troszeczkę do pewnego stylu jak gdyby pracy, pokazywania, no wiadomo jak to zawsze jest po przejściu, po zmianie osoby, która kieruje urzędem.
Oczywiście zaufanie jest bardzo ważne, ale no przejawem tego zaufania był wybór na drugą kadencję. No ta druga kadencja, myślę, o tyle trudna, że jednak czas pandemii, prawda? To nie jest łatwy okres.
Myślę, że to bardzo mocno się przyjdzie, natomiast ja nie będę ukrywał, że mnie taką rzeczą, która bardzo mnie zabolała, jest postępowanie pana radnego Śmiałka i pana sołtysa z Żodynia bezpośrednio z mojej miejscowości, która nie możemy powiedzieć, żeby miała mniej zrobionych inwestycji, natomiast nie będzie też faworyzowana, a sposób podejścia jak gdyby przez cały rok męczenia się wszystkich radnych, którzy 3 razy mówili, odnoszę się tutaj do nieszczęsnej drogi, o której my gdzieś tam mówimy, 3 razy radni musieli głosować, mówiąc, że jeszcze nie kolej, skończmy najpierw osiedle, później będziemy wykonywać tą drogę. No takie postępowanie było rzeczą, którą prywatnie zawsze dosyć mocno odbierzesz. Natomiast ta druga kadencja jest okresem kontynuacji pracy i dobrej czy bardzo dobrej współpracy z naprawdę prawie z wszystkimi radnymi. Jeżeli chodzi o te rzeczy, to rzeczywiście u nas jest i zgoda, nie mamy niczego poza budżetem. No staramy się pilnować i tych mniejszych, i tych większych miejscowości.
A sytuacja jest dość dla nas o tyle korzystna, że te projekty, które pracownicy przygotowują, naprawdę w ogromnej części są pozytywnie oceniane i pozyskujemy środki.
Panie wójcie, <clears throat> blisko 50 inwestycji drogowych przez okres półtora roku kadencji. No, imponująca liczba. Które z nich uważa pan za takie najbardziej trudne albo i też które za najbardziej cenne dla gminy?
Ten okres taki bardzo należy naprawdę docenić, że moim zdaniem tym ogromnym krokiem milowym było to, co rozpoczął jeszcze poprzednia kadencja pan wójt Adam Cukier i niezależnie od różnych zdań, gdzie mamy różne zdania, to naprawdę ogromny szacunek dla tamtej kadencji za podjęcie decyzji o budowie kanalizacji. Tam rzeczywiście, gdyby nie zaangażowanie wówczas też tych naszych i radnych, i pana wójta, tego byśmy nie rozpoczęli. Konsekwencją jest tego, co do dzisiaj spłacamy, ale dzięki temu rozpoczęliśmy tę inwestycję.
Mhm. Mówimy o kanalizacji Belęcin, Reklin, Reklinek tym ciągiem?
Natomiast nie, mówimy o kanalizacji, która obejmowała wszystkie pozostałe elementy. Była kanalizacja, inwestycja za 28 milionów.
Ach tak, jasne.
Troszkę tych rzeczy przeszło, ona była robiona wcześniej, obejmowała i Grójce, i Chobienice, i Kopanice, czyli tą pozostałą część, jak gdyby z wyjątkiem Siedlca i Tuchorzy, pozostałą część gminy. Ten drugi projekt, o którym pan dyrektor tutaj wspomina, jest to projekt dotyczący sprzed 2 lat, dotyczący Reklina, Reklinka i Belęcina za około 20 milionów złotych. Udało nam się ten projekt realizować i w tej chwili w zasadzie jest zrealizowany bez pożyczek, bez pozyskiwania, znaczy z pozyskiwaniem, owszem, otrzymaliśmy wsparcia 10 milionów Urzędu Marszałkowskiego.
Mhm.
Pełen szacunek i fajnie, że udało nam się to zrobić, szacunek i ukłony dla pracowników, którzy przygotowali to. Natomiast nie moglibyśmy kontynuować tych ważnych inwestycji bez takiego jak gdyby podbudowy na początku. Natomiast tą pozostałymi rzeczami takimi bardzo strategicznymi to było i dokończenie ogromnej ilości osiedli. To co Pan mówi o wszystkich tych naszych drogach, to jest ponad, samych inwestycji drogowych jest ponad 50. Do każdej z nich trzeba było przygotować projekty, trzeba było przygotować przetargi, wykonać je i pozyskaliśmy na to rzeczywiście znaczące, znaczące środki. Ale do tego też dochodzi ujęcie wody dla Kopanicy i okolicznych miejscowości, ujęcie wody w Wojciechowie dla Chobienic, Grójca, nowe przygotowane. To jest też wymiana kanalizacji, pozyskanie środków ponad 2 milionów złotych, jeżeli chodzi i o to ujęcie Wielkiej Wsi, i o Kiełpiny, ale to jest też budowa nowej sali gimnastycznej w Tuchorzy, to jest też przygotowanie nowych inwestycji. Tych inwestycji rzeczywiście było dużo i znacząco, a problemy, nad którymi pracujemy cały czas, które mam nadzieję, że uda się rozwiązać, to jest nie problemy. Należy powiedzieć w ten sposób, ciężko nam inwestować w tereny, które są we władaniu innych samorządów.
A, chyba mówimy o gminie Wolsztyn.
A nie, myślę, że...
<clears throat> Myślałem, że mówimy o ścieżce, o której już kiedyś mówiliśmy, która tam utknęła nam gdzieś w tym lesie i stop.
Ale myślę, że tutaj akurat jeżeli chodzi o pana dyrektora, ma tak dobre relacje z kolegami z Wolsztyna, że zada im to pytanie, dlaczego to się tak ślimaczy. Przecież rozpoczynaliśmy 5 lat temu razem. My mieliśmy ponad 28 współwłaścicieli, udało nam się wszystko wykonać, pozyskać środki, mieli dokładnie te same warunki co my. Dlaczego utknęli? To już jest jak gdyby inna rzecz. Nie, ja mówię o tym, że jedną rzecz, którą rozpoczęliśmy ponad 4 lata temu, to jest kontynuacja ścieżki między Siedlcem a Babimostem. To jest dokończenie ścieżki na skraju województwa, na zakończeniu województwa wielkopolskiego, czyli od naprawdę w przypadku naszej gminy od Powodowa do Kargowy. Mam nadzieję, bo mamy wstępnie podpisane w tej chwili porozumienia i występujemy, że w końcu uda nam się dopiąć, a tylko przypominam, że zabiegamy o to od wielu lat i to jest taka bardzo długofalowa praca, bo niestety musimy nakłonić i wesprzeć inne samorządy, żeby się zajęły tym, co jest na terenie naszej gminy. No i nad tym trzeba dużo pracować.
Powiem szczerze, że dla mnie taka trochę sytuacja niepojęta. Udało się dogadać z Babimostem, jeżeli chodzi o ścieżkę. Z Kargową udało się dogadać, proszę Państwa, województwo lubuskie, Kargowa i Babimost. Natomiast z Wolsztynem nie. W związku z tym zadam to pytanie, ale zadaję teraz Panie Burmistrzu Wojciechu Lisie. Jeśli Pan tego słucha albo ogląda, dlaczego nie będzie kontynuacji ścieżki przez nasz las? Nie nasz, wasz las. A przydałaby się. Chętnie byśmy do pracy dojeżdżali rowerem.
No ja myślę, że to nie tyle, że nie będzie kontynuacji, szkoda troszkę, że nie udało się tych rzeczy po prostu spiąć razem. Tych rozmów było i spotkań parę, podawaliśmy sobie terminy, mieliśmy wspólnego przecież projektanta. Gmina Wolsztyn otrzymała zgodę na rozpoczęcie budowy wcześniej niż my, bo te wszystkie pozwolenia budowane gdzieś tam mieli.
No tak.
No myślę, że jakieś tam rzeczywiście powody były, które gdzieś na to wpłynęły. Szkoda, bo jesteśmy sąsiadami. No, najprostszą rzeczą będzie to, że w tej chwili będziemy musieli rozwiązać problem. Szanowni Państwo, jesteśmy po wstępnej umowie z drogami wojewódzkimi, jeżeli chodzi o kontynuację ścieżki od Powodowa do Lubuskiego, do końca województwa. Ze strony dróg krajowych otrzymaliśmy propozycję, że my mamy zająć się przygotowaniem projektu, natomiast wykonanie będzie już po stronie dróg krajowych i takie wstępne porozumienie jest. Natomiast, Szanowni Państwo, kilometr tej ścieżki jest na terenie gminy Wolsztyn.
Znamienity uśmiech, czyli coś tutaj na linii z Wolsztynem nie zawsze się udaje dogadać. Mówię, dziwny, dlatego że jedna ekipa mogła to być jedna wspólna inwestycja
Znaczy, ja bym wtedy, to jest rzecz, która, Szanowni Państwo, to jest rzecz, która była najpierw ustalona z władzami Wolsztyna, z panem burmistrzem w pierwszym roku, czy robimy to razem, bo nie ma sensu budować coś, co się kończy w połowie.
ku chwale wszystkich.
Szkoda, że się nie udało, być może były tam jakieś rzeczywiście bardziej złożone rzeczy, jeżeli o to chodzi. Nie chciałbym się wtrącać do spraw innego samorządu.
To już byśmy musieli zapytać pana burmistrza Wojciecha Lisa o tę kwestię.
No dobrze, panie wójcie, 2,5 roku jeszcze do następnych wyborów. Cóż planujemy przez te 2,5 roku najbliższe, jeśli chodzi o duże inwestycje?
No, przede wszystkim staramy się kończyć te inwestycje, które są rozpoczęte, ale także mamy już w tym roku przygotowaną dokumentację i rozpoczęcie budowy nowej sali gimnastycznej w Kopanicy, ale także miejmy nadzieję, że przetargi na to pozwolą, ocieplenie dwóch budynków szkół obu, gdzie koszty jednak ogrzewania są dosyć znaczące, jeżeli chodzi o Kopanicę, jeżeli chodzi o Siedlec. Natomiast tą rzeczą, na którą się bardzo będziemy starać i będziemy składać propozycje i do pana marszałka, i oczywiście właśnie do dróg krajowych, to jest ta współpraca dotycząca budowy ścieżek przy nie naszych terenach. My mamy możliwość podpisania współpracy, z naszej strony taka dobra wola będzie, będziemy też się zwracać, że rzeczywiście będziemy partycypować w kosztach, byleby przyspieszyć rozpoczęcie budowy. To, co już mamy obiecane, coś się rozpoczęło, drogi wojewódzkie przygotowują dokumentację od Siedlca do Chobienic. Mamy obiecane, że ta dokumentacja będzie do końca tego roku i wtedy liczymy na to, że od przyszłego roku rozpocznie się już ta budowa. Natomiast naszym celem jest połączenie się z województwem lubuskim, czyli dociągnięcie do końca drogi 303, czyli do miejscowości Babimost. Mam nadzieję, bo jesteśmy po wstępnych rozmowach z panem marszałkiem Bogusławskim, wybieramy się do pana marszałka Woźniaka, propozycję taką wysyłamy współpracy. Mamy też nadzieję, że Sejmik ujmie to w przyszłych inwestycjach, które będzie województwo wielkopolskie robiło.
Temat, który zaprząta nam głowę ostatnimi czasy, cały czas, nieustannie od roku, szczepienia. Panie wójcie, pan, pomimo że jest pan ozdrowieńcem, już po szczepieniu?
Jestem po pierwszym szczepieniu, <clears throat> szanowni państwo, w najbliższą sobotę, czyli jeszcze przed emisją tego programu, będę szczepił się powtórnie, czyli będę już w pełni zaszczepiony po raz drugi.
Po raz drugi. No.
Zachęcam wszystkich, szanowni państwo, szczepienia w malutkim, malutkim stopniu są tylko ryzykiem dla bardzo nielicznych. Natomiast 99% wszystkiego, co mamy, jest wsparciem dla naszego organizmu. Zadbajmy o niego, bo z tym nowym wirusem organizm nie musi poradzić sobie samemu. Zadbajmy o te szczepienia, to nie jest rzecz nowa. Zawsze się szczepiliśmy. Zobaczcie, ile chorób udało nam się cywilizacyjnych rozwiązać dzięki szczepieniom. Odra, ospa, drodzy Państwo, naprawdę można rozmawiać na temat pewnych wątpliwości, ale wybierzmy to, co jest bardziej pewne i do czego nas profesorowie nakłaniają.
Tak jest. Podzielam zdanie, proszę Państwa. Ja jestem po Pierwszej dawce, także jako ozdrowieniec. Wczoraj byłem na szczepieniu, jak Państwo widzicie, jestem dzisiaj z panem wójtem, mogę z nim rozmawiać. Mam ręce, dwie, nogi, nic mi dodatkowego nie urosło. I zapytano mnie tak ironicznie po szczepieniu, czy mój telefon zalogował mnie jako nowe urządzenie. No nie zalogował, czyli żadnych chipów mi nie wszczepiono, jestem cały zdrowy i żyję. Proszę Państwa, szczepmy się, szczepmy się, bo chcielibyśmy jak najszybciej wrócić do normalności i wyjść do Państwa.
Szanowni Państwo, jeśli można jeszcze, Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo, zadbajmy o wzmocnienie naszego organizmu. To jest generalnie, myślmy o naszym rozwijaniu się od strony tego, że organizm musi się spotykać z tymi wszystkimi bakteriami. Wychowujmy nasze dzieci tak, aby tak jak to my byliśmy wychowywani, żeby troszeczkę tego brudu, tych zwierzątek, tego wszystkiego było, aby organizm mógł antyciała wytworzyć, bo naprawdę w szczepionkach o to chodzi, żeby organizm troszeczkę na spotkanie się z tym wirusem był przygotowany. Szczepionki nie muszą nas całkowicie zabezpieczyć przed zachorowaniem, ale mogą nam, naszemu organizmowi pomóc zwalczyć to, czyli będą dla nas wsparciem.
Panie wójcie, szczepienia w gminie Siedlec idą pełną parą, z tego co wiem.
Nasz ośrodek, szkoda troszeczkę, że tylko jeden z Siedlca podjął tą inicjatywę szczepienia, natomiast jedynym ograniczeniem jest liczba szczepionek. Dobrze zorganizowana praca, która bardzo fajnie idzie. Tutaj całe podziękowanie dla naszej całej siedleckiej jak gdyby firmy, całego ośrodka zdrowia. Natomiast jedynym ograniczeniem jest liczba szczepionek dostępnych.
Ale z tego, co ja wiem z własnego doświadczenia, w momencie rejestracji, proszę Państwa, dzisiaj nie ma żadnego problemu, żeby znaleźć punkt w okolicy, który w danym dniu będzie szczepił, wręcz można sobie już szczepionki powoli wybierać. Ja nie wiem, czy Pan słyszał, Panie Wójcie, ale wczorajsze informacje były takie, że za chwilę w Polsce możemy mieć więcej szczepionek niż osób chętnych.
Niestety rzeczywiście obawiamy się wszyscy tego, że część osób wyjdzie z założenia, wybierając to, że a może poczekam i zobaczę. No można też tak, ale jak wiemy, tak jak w życiu z firmą i z działalnością, że czasami nie opłaca się czekać.
Jasne.
Po prostu nie będzie lepiej. My na temat szczepionek będziemy wiedzieli tyle, ile wiemy. Wydaje mi się, że po prostu czasami trzeba tą decyzję podjąć.
Kolejny temat rzeka, o którym moglibyśmy Państwu tu opowiadać przez następną godzinę, ale postaramy się króciutko. Trochę nam się udało w tym roku z Urzędem Marszałkowskim, bo Urząd Marszałkowski ogłosił rok 2021 rokiem rodu Mielżyńskich.
Myślę, panie dyrektorze, że należy to troszkę inaczej powiedzieć. Rzeczywiście od ponad 4 lat przygotowaliśmy sobie pewną strategię, jeżeli chodzi o pokazanie naszej gminy, naszego miejsca, spod którego jesteśmy. I mamy tu wspaniały ród wywodzący się naprawdę z Iwna, z Wielkopolski, ale który miał swoje włości w Chobienicach, mając wspaniałą historię, wspaniałą kartę historyczną, chcieliśmy go rzeczywiście pokazywać. Natomiast z Urzędem Marszałkowskim udaje nam się bardzo dobrze współpracować od samego początku, już na pewno ostatnie 4 lata. Pozwolę sobie powiedzieć, że marszałek Woźniak był u nas czterokrotnie, gościł, że udało nam się skończyć drogę 303, chodnik odbudowany w Siedlcu, że w tej chwili mamy kończoną do końca naszej gminy drogę między Siedlcem a Babimostem. Będzie ona po kapitalnym remoncie na tym ponad kilometrze, a jest to tylko remont zrobiony z pieniążków, które w grudniu Urzędowi Marszałkowskiemu zostały, czyli jest to robiona nakładka z tak zwanych niewygasów, czyli do czerwca. Informacja dla Państwa, do czerwca musi być wykonana. Także ta współpraca jest bardzo dobra. Myślę, że też udało nam się przy tych wszystkich informacjach i współpracy z Urzędem Marszałkowskim zarazić im tą sprawą, tematem Mielżyńskich, tego jaką oni mieli historię, jak żyli. Myślę, że to po części też wpłynęło, czy pokazało, że rzeczywiście jest to ród w Wielkopolsce, który miał znaczenie.
Czyli tak w cudzysłowie mówiąc, udało nam się sprzedać trochę informacji o naszej lokalnej społeczności, o naszym regionie, o naszej historii i to zaowocowało, sądzę, chyba tym, że ten rok Mielżyńskich jest.
Myślę, że ta bardzo dobra opinia, którą ma gmina, szanowni Państwo, my jako mieszkańcy mamy bardzo dobrą opinię, ale też wszystkie projekty, działanie urzędu naszych pracowników i ocena przez dokumentów, które jednak spływają do Urzędu Marszałkowskiego, jest bardzo pozytywna, a to powoduje, że po prostu, nie chciałbym, żeby to źle zabrzmiało, ale rzeczywiście jest tymi osobami, które są postrzegane jako osoby godne zaufania, co na pewno pomaga przy współpracy.
Trzymamy dobre relacje, a dobre relacje są podstawą dobrej komunikacji.
Podstawą dobrych relacji jest praca. Praca, praca, żeby po prostu można było na nas liczyć i o to się staramy.
Tak jest, tak jest. No to teraz, panie wójcie, wracamy trochę pamięcią wstecz. Jako nauczyciel, tak? No, jako nauczyciel. Pańskie zdanie na temat powrotu dzieci do szkół. Co pan na ten temat sądzi? Pytam człowieka, który przy tablicy spędził ładnych parę naście?
No 20.
10 lat.
Szanowni Państwo, cieszę się bardzo. Musimy zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz. Przede wszystkim jako ludzie jesteśmy, przepraszam w cudzysłowie, zwierzętami stadnymi. Mam na myśli to, że potrzebujemy pracy i potrzebujemy grupy. Ten element socjalny, panie dyrektorze, jest bardzo ważny i wydaje mi się, że największy plus tego ostatniego miesiąca szkolnego będzie polegał na tym, że ta nasza i dzieci, i młodzież będzie mogła się spotykać. To jest bardzo, bardzo ważne, a ja mam tylko nadzieję, że nasi koledzy nauczyciele staną na wysokości zadania i nie pomylą tego ostatniego miesiąca z miesiącem wiecznych kartkówek, sprawdzianów, bo dziś Bardziej od czegokolwiek potrzebujemy współpracy i pracy w grupie, nauczenia się z powrotem współpracowania między sobą. To było chyba półtorej roku, w której ta młodzież była, nie była.
Z przerwą taką miesięczną. Wrzesień, w październiku z powrotem wszyscy wrócili do domu.
Tak. Także dla części osób, słuchajcie, trzyletnia szkoła średnia i półtorej roku nie macie w szkole.
No właśnie, to jest ten paradoks. Mam nadzieję, że we wrześniu już nie będzie sytuacji takiej, kiedy to rząd ogłosi zdalne nauczanie. Ale żeby tak się stało, proszę Państwa, trzeba się szczepić. Czyli w zasadzie na koniec ponawiamy apel. Szczepmy się.
Tak, drodzy Państwo, rzeczywiście zadbajmy o siebie, zadbajmy o zdrowie. Wykorzystajmy to, co nam podpowiadają fachowcy, to, co nas rzeczywiście mówią. Czy wszystko jest stuprocentowe? Nie. Nigdy w życiu nie wybieramy czegoś, co jest pewne w 100%. Natomiast zadbajmy i wzmacniajmy nasz organizm. Moim zdaniem szczepionki właśnie temu służą. Zaszczepmy się.
Tak jest. Dziękujemy. Tym optymistycznym akcentem i apelem do Państwa kończymy dzisiejsze wydanie. Proszę Państwa, w następnym wydaniu moim gościem będzie przewodniczący Rady Gminy, pan Andrzej Kaźmierczak, a dzisiaj moim gościem był pan wójt Jacek Kolesiński. Waldemar Ligma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu.